No witam was w to piątkowe popołudnie. Oczywiście mam do otwierania rzeczy, ale jak doszła do mnie jedna informacja, jak ja to zobaczyłem, to nie mogłem. Jakieś wymienne paczki za ważne mecze, może jakiś wymienny shapeshifter. Zrobiłem, tak, zrobiłem. Na początku zacznijmy sobie od... O, walkout chociaż, <laughs> haha, klasik. Wyszło też w ogóle ciekawe SBC pod nazwą Wymienny Tots. Uwaga, trzeba przepalić Totsa, żeby dostać Totsa. <laughs> No w sumie zrobimy, nie? No bo jak moglibyśmy go nie zrobić? Może akurat tym razem z jakiejś gwarancji Totsa, no, znaczy no było dużo gwarancji, gwarancja Totsa, gwarancja Shapeshifterów, były kiedyś inne gwarancje i nigdy z tych gwarancji nic nie dostałem. Ale może dzisiaj, nie? Może dzisiaj będzie ten dzień, w którym trafimy wymienną kartę za jakieś 200 tysięcy. No o wymiennego Totsa za 200 tysięcy, aż chyba tak ciężko być, chociaż nie, no będzie w pizdu ciężko, tam jest tyle gówna. Ale dobra, zaraz wam powiem, wy w sumie jak widzicie już ten film po 19, to pewnie wiecie, nie? Pewnie wiecie, co się stało, ale no ja muszę po prostu, muszę, bo się udłużam to pokazać, także o, Lewandowski, fajnie, to fajne, będzie do przypałki. Zanim wam to pokażę, daj lajka oczywiście pod tym filmem, łapka w górę, 120 łapek w górę i polskiego języka się nauczę. A niech se poleci jeszcze jakaś jedna paczka, daj subskrypcję, żeby nie przegapiać filmów. Możesz też na TikToka zajrzeć, tam też ciekawe rzeczy, krótkie formy, na shortsach też zresztą, gdzie chcesz, to wbij. I patrzcie to. Zapraszam was na stronę luxcoins.pl, gdzie kupicie monety do EAFC w najlepszej cenie na rynku. Bezpieczne metody dostawy oraz płatności, a na stronie możecie również sprzedać monety oraz konta. Z kodem rabatowym WACHU macie 5% zniżki, polecam. Przy okazji siódmy dzień czekania jest aż pozdrowie, to pozdrawiam. Ale w tym momencie zmieniam ekran. Uwaga, uwaga, to jest oficjalna karta. Oficjalny Ronaldinho. Tak piękny zawodnik. Kto pamięta, jak było polowane przez chyba 2 miesiące na chociaż jego najgorszą wersję, ten wie. No kurde, bardzo. No kto by nie chciał, nie? Ale naprawdę, muszę go mieć. Chociaż, no muszę go mieć, no muszę go mieć, jaki piękny. Coś to jest oficjalka, żeby nie było, oficjalna karta. Tutaj, oj, o, załadował się. Też jest oficjalka, oficjalny Jaszyn i ma być jakiś upgradable. I nie wiem, czy chodzi o ewolucję, ale wygląda tak średnio. Taki Gakpo też, to jest też oficjalne i mamy Parejo, mamy De Bruyne, Modricia, on jest nieważny. Dalej nieoficjalny, a Rodri oficjalny też jest tacy, no ale też mi się nie przyda. <laughs> Chociaż za tego Bastona X Pompę ewentualnie, bo Lakakę bym chciał zostawić, może by wjechał. Ma być jeszcze Petr Čech, to już chyba nieoficjalne statystyki z tego co widzę, no właśnie. Valverde to samo jako napastnik, zamykam ciężko. Bukayo Saka z ławeczki, nie wiem. Isak na SP, dużo jest tych SP, ja mam najlepszych SP w grze, nie chcę. Samo Theo Hernandez na CDM, też mi się nie przyda. I Cruyff na RW, no.
Za Antonego, w ogóle jakby, patrzcie to, bo tutaj ciężko jest kogokolwiek wcisnąć nam będzie do tego składu tak naprawdę. No to są, oj, w SBC wlazłem, gratulacje. Ciężko jest tu kogokolwiek wcisnąć tak naprawdę, bo zamykam B, Ronaldinho oczywiście, że tak, jestem na 100% na tak. Antony to jest GOAT i nie chcę go zmieniać. Due bym zmienił ewentualnie. Tutaj pomoc. Pomoc nie do ruszenia. Jakaś prawa obrona, lewa obrona. <clears throat> Oj. No i ewentualnie środek obrony, jakieś bastony i tak dalej, chociaż pewnie, no nie wiem, jakbym trafił Gullita 99, to bym go wrzucił za De Bruyne'a, no jakby sprawdziłbym. Modricia nie chcę na pewno. Daniel jest nie do ruszenia już w ogóle. No ale może byśmy jakiegoś pomocnika stestowali za kogoś z tej dwójki, jakbyśmy trafili. Może dzisiaj jeszcze jakiegoś trafimy, bo jeszcze jest przecież pierwsza drużyna. Zresztą w sumie jakbyśmy trafili takiego Maradonę, nie? 9-8, to nie wiem, czy bym za Antonego nie wrzucił. To w sumie byłby taki gołcik Antony na ratunek z ławki. To też by mogło być spoko. No to w sumie jednak Antonego można by było zmienić. Jak zapewne wiecie, moi drodzy widzowie, jak ja gram mecze, to ja wolę grać kartami, które po prostu lubię, niż jakimiś mega opesami. No mógłbym dać na pomoc na przykład kogokolwiek, ale no Daniel Parejo jest najlepszy, uwielbiam, nie zmienię go za nic. Też na prawym skrzydle mogło być w teorii wiele lepszych zawodników, no ale jest Antony, aczkolwiek no mówię, no Cruyff, Maradona mogą tam wjechać, Antony będzie super zmiennikiem. Ej, bo jakiś Maradona mi wyleciał, no bardzo kuźwa śmieszne. I co jest? Jaki problem? Paczkę otworzyłem i nie wiem, co trafiłem. A, gówno trafiłem. No to git, standard. Ogólnie dzisiaj, żeby pyknąć jakieś fajne spotkanko, bo mam do zagrania kwalifikacje, jeden mecz muszę wygrać, bo jest jeden mecz w kwalifikacjach, żeby wygrać, żeby się zakwalifikować, a więcej mi się nie chce grać w kwalifikacjach akurat. Ale trochę jakoś nie mam mocy, nie czuję tego, żeby dzisiaj zakręcić jakimś meczem. Tu musi być jakiś mocny, jakiś solidny przynajmniej, warty przetestowania. Może w tej 50 kart za 8-9 duplikaty, no. No to jest chyba jedna, max dwie paczki takie na odcinek, bo te karty nie lecą i jest gówno zawsze. Może z tej kombo rozbudowy dzisiaj coś, no przynajmniej będą 8 piątki do przepały, ale... No nie, no tak to nie. Odkręć coś, no to tak nie może być, no jak zero shapeshifterów jeszcze, już, na razie. Co to są za paczki dla mnie? Ponieważ udało ci się dojść do 9. ligi w Rivals, 9 kart, to jest paczka 9 razy 8, 5. Ej, dobra, dobra, zostawiam to na Ronaldinho. A to jest jakaś gówniana paczka do dupy, to tej nie kupię nawet nigdy. No nie istnieją shapeshiftery dzisiaj. Ostatnia paczka mi w sklepie w ogóle została, trzeba będzie Oczywiście mamy z czego dorabiać te paki, więc to jest akurat w porządku, z tym, że no jest kłopot z shapeshifterami. A nie, dwie zostały, no to już jedna. Nie, no dobra, to jest dramat dzisiaj, to jest totalny dramat. Wczoraj 7 z rzędu, dzisiaj 0 z rzędu. Grałeś Rivalsy około pierwszej dzisiaj, stary? Przegrałeś na ziomka 2-0 i zrage quitowałeś, czy to nie ty?
Ja grałem Rivalsy, jeden mecz zagrałem o północy i faktycznie wyszedłem, bo miałem red połączenia, ale czy było 2-0, to nie pamiętam. Mogłem to być ja, ale mogłem to nie być ja. Godzina się niby nie zgadza, ale tutaj można, wiesz, mogły to być jakieś, nie wiem, różnice minutowe kilkudziesięciu, może ty się pomylić, nie wiem, mogłem być ja, mogłem nie. Dobra, wymienny toc, obiecałem, że zrobię, proszę bardzo. Ale mamy w ogóle toca, trafiliśmy wczoraj, nie? Tego ziutka 8, 8 ile on miał? 9-2, przepraszam, tego ochuachuchehe. W ogóle w magazynie mam 6 kart Hegerberg 8-9 i nie mam co z nimi zrobić, bo tylko one lecą. Zrobiłem jednego piczka takiego 8-6 dla nas, bo dawno nie był robiony i nie jest taki zły w sumie. Jak będzie dawać shapeshiftery z tych pików, jakiekolwiek, bo to jest fajna pod przypałkę przynajmniej, to będę robił. O, tu niechcący kliknąłem. Jest! Endrick nawet. Znaczy, overall spoko, wartość średnia. Do gry, no może się nadaje, ale nie dla mnie. Tomcio napisał: dzięki za sposób, mam softbana na 20 godzin i tutaj chodzi o te paletulsy, co wam pokazywałem, co się robi te piki szybko, wszystkie SBC się robi w sumie szybko. I w sumie to jest taka jedna rzecz, o której wam zapomniałem powiedzieć, że można faktycznie dostać tego softbana na 20, chyba max 24 godziny, że nie możesz na webapie robić, w konsoli normalnie, możesz SBC-czki kręcić dalej, tylko na webapie właśnie nie możesz. I zapomniałem wam powiedzieć, bo no zapomniałem, że to istnieje <laughs> i wczoraj też dostałem. Więc jak coś, to no nie ma się czym przejmować, po prostu za 24 godziny wchodzisz na webapa i możesz robić dalej. Także na spokojnie, nic się nie stało. Polacy, nic się nie stało. Dobra, 3 shapeshiftery z rzędu, może jakiś fajny, no Mukiele nie jest tak fajny, ale okej, może być. W sumie ostatni, bo więcej się nie da i znając życie z ostatniego nic. No, wiedziałem. W ogóle te rozbudowy, te shapeshifterowe kończą się za 3 godziny i ciekawi mnie, czy oni je jakoś podmienią, czy dadzą znowu to samo, czy znowu będą nudy jak 150, nie? No mam nadzieję, że coś się zadzieje. Mogliby, kurde, dać jakiegoś icon picka, gdzie można trafić te shapeshifterowe ikony, bo w tych, co teraz jest, to nie można. Jakby był taki icon pick, to chyba na tego Ronaldinho, co wyjdzie, wszystkie pieniądze przepalił, wszystkie karty, bym był goły i wesoły. Wiesz, w teorii można kupić Ronaldinho, można kupić, można coinsy zarobić, sprzedać kart, załatwić, wszystko można zrobić, ale taki trafiony, wiesz jak smakuje? Ja wiem jak smakuje trafiony Ronaldinho na przykład. No i dobra, zacznijmy od tego Totsa. 9-1+, jest ziutek i jest Tots, nie nominacja, czy tam wyróżnienie. SPO Szwecja, Forsberg chyba to będzie, Overalla ma 9-5. No w sumie więcej warte niż te najtańsze chyba. Chyba że to jest teraz najtańszy Tots, no to okej. Ale to jest tragedia, no tu nie da się szybciej teraz paczki dostać. No ten film będzie miał, nie wiem, z 5 minut chyba. No nie, no już raczej ma więcej, ale no wiesz o co chodzi. Nie, to jest autentycznie niesamowite. To jest niesamowite. Taki pech, ale pech dzisiaj. Nie no, jak ja widzę, co ja tu trafiam, to chyba powinienem te paczki zostawiać na Ronaldinho. Ile mi zostało? 3 paki i full magazyn mam chyba no.
Dobra, idę to przepalić na webapa, już nie mam softbana, już sprawdzałem. I otwieram informy, nie, żeby karty mieć pod SBC i mi lecą same 8, 4, 8, 5. To tu nic nie, nawet informy, 7 informów z rzędu 8, 4 na webapie trafiłem. Dzisiaj jest taki pech, że to jest niesamowite. Dobra, zrobiłem przepałkę, widzowie, i powiem tak, powiem krótko, nie? Jeżeli magazyn duplikatów znowu się zapełni i znowu nic nie trafię, to jest koniec na dzisiaj, bo naprawdę dzisiaj to jest jakiś mega pechowy dzień. Nawet z informów jak nie chcę dać foderu do przepałki, tylko daję połowę 8 czwórek, to wiedz, że coś się dzieje. Że z tych 34 pików coś wypadnie, no tutaj to już naprawdę liczę na coś więcej niż foder. No na Daniela akurat nie liczyłem, ale miło, że jest. Chciałem powiedzieć, że z pików to liczę na coś więcej niż foder do przepałki, jak dzisiaj takie gówno, jakiegoś shapeshiftera do testu może dzisiaj, ale jak widzę, to nawet foder pod przepałkę trochę ciężko dostać. No jest lipa, nawet z foderem jest lipa. Pewnie powiedziałem, że jest lipa i dostanę, no właśnie. Powiedziałem, że jest lipa i dostaję chociaż foder. Dobra, no to jest okej, jest mega lipa, jest lipnie fest, jest do dupy, jest tragicznie, proszę państwa. No dobra, teraz nie dało. Ostatnie 3 player piki. Natanakę, witam serdecznie. Drugi Pickens, Cold, zimny Palmer. Jako ostatnia wjeżdża brązowa. No i co mogę powiedzieć? No w foderze, no niby nie ma tragedii, tak? Ale... O, chociaż 8-9 weszło, <laughs> dobra, jest pozytyw. Szkoda, że jedynym pozytywem dzisiaj jest to, że zrobiłem 8-9 rozbudowę, której nie mogę zrobić, bo nie dostaję kart, nie? A nie, że trafiłem co... Żadnego shapeshiftera z paczki nie było. A to jak już jest, to zacznijmy od tej w teorii najlepszej i nareszcie jest shapeshifter, dziękuję bardzo. Tylko nie bądź... Dobra, no to jest Carvajal. No w sumie słaby podwójny walkout jak na taką paczkę, ale może ten shapeshifter będzie zaskoczeniem. Ktoś do testu. Let's go. Nie, no <laughs> ojej, jeszcze nie trafiłem, ale... O. Dobra, dawaj tam, polećmy dwa z rzędu, dwa z rzędu. Ja się obawiam, że to może być jedyny shapeshifter dzisiaj z paczki w ogóle. Mamy jeszcze widza, który napisał, że trafił Maradona i Olise 9-7 za FUT Champions. I trzy pozdrowie na filmie. No mogę w sumie pozdrowić, mogę. Nie no, jak tu leci Mahrez, tu Carvajal. Niesamowite to jest. Nawet foder przestał lecieć z paczek. Totalny dzisiaj pech. Zawsze z tego by było dużo informów, pewnie jakieś 20 i później... Ale nie, ja już dzisiaj nie mielę. Jak nie dostanę z tych dwóch paczek... Tu nie było walkoutu w ogóle. Co? Jak z tych dwóch ostatnich paczek, co zostały, nic nie będzie, to już dzisiaj koniec. No to jest ta szansa. Nie. Dobra, Katoto. Już myślałem, że to będzie znowu ta baba, co ją trafiliśmy bez podwójnego, ale jest chociaż podwójnie. 8-8 Katoto i jakiś, nie wiem, chociaż Kane'a nawet byś dała. Mukiele. No to chyba dzisiaj pozamiatane, nie? Ja już nie, no właśnie, ja już nie wierzę.
Nie, pechowy dzień. Nie otwierajcie dzisiaj paczek. Autentycznie. Chyba że u was jest szczęśliwy piątek, no ale nie wiem. U mnie pechowo, czekamy na Ronaldinho. Ty, Typhoon 2040? Nie widziałem tego. To jest ten klub, coś Mata chyba grał tam. Bez kitu, no, a to ciekawe. Dobra, okej. Fajne, ciekawe, ale nie kupię. Dzięki, pozdro dla was i czekamy na Ronaldinho, bo jest dramat.